Z nami Marcin Grabowski. Rozmawiamy po meczu, w którym zakończyliśmy tegoroczną przygodę z Fortuna Pucharem Polski i tak jednym zdaniem, jeżeli możemy określić ten mecz, to, to nie przypadkowo Raków Częstochowa zajmuje pierwsze miejsce w Ekstraklasie.
No na pewno Raków to bardzo dobra drużyna. Dzisiaj też to udowodnili, stawili nam bardzo ciężkie warunki, wygrali dwa do zera. No my na pewno żałujemy, że tak szybko kończymy przygodę gdzieś tam z tym pucharem, ale, ale też nie możemy za dużo o tym meczu rozmyślać, bo mamy w środę bardzo ważny mecz z Chrobrym Głogów i teraz na tym się skupiamy.
Jeszcze tak wracając na tylko na sekundkę do tego meczu, to to, co Bruk-Bet Termalica Nieciecza pokazuje w pierwszej lidze, a więc taki agresywny, szybki doskok, bardzo szybkie odbieranie piłki rywalowi, to właśnie dzisiaj pokazał nam Raków Częstochowa.
No na pewno, tak jak mówiłem, Raków to jest, to jest gdzieś tam bardzo dobrze poukładany taktycznie zespół. Dzisiaj to pokazali, no my też nie zagraliśmy tak, jak sobie gdzieś tam założyliśmy, nie udało się gdzieś tam tych założeń nam, nam do końca wykonać. No szkoda, szkoda, na pewno przyjdzie analiza gdzieś tam, też fajnie, że mierzymy się z takim przeciwnikiem, bo może nam pokazać jeszcze nasze, nasze mankamenty i potem możemy wyciągnąć z nich wnioski, wnioski i to może nam się tylko przydać.
Powiedziałeś już, że nie ma dużo czasu na rozpamiętywanie tego meczu, bo przed nami mecz z Chrobrym Głogów, można powiedzieć do trzech razy sztuka, bo to już trzeci termin tego meczu i mamy nadzieję, że, że tym razem uda się już go rozegrać.
No tak, bardzo się cieszymy, że zagramy mecz ligowy. Tak jak mówiłem, szkoda, że dzisiaj przegraliśmy, ale teraz już koncentracja tylko na środę. Mamy, mamy mecze co trzy dni, teraz Chrobry, później, później Górnik Łęczna, ale skupiamy się tylko na środzie i liczą się tylko trzy punkty.
Dla ciebie ta kumulacja meczów w listopadzie może być jeszcze większa, bo kilka dni temu do klubu wpłynęło powołanie do młodzieżowej reprezentacji Polski. Pierwsze powołania trenera Macieja Stolarczyka i znalazło się tam miejsce dla, dla ciebie.
No tak, gdzieś tam bardzo fajne dla mnie wyróżnienie, ale to nie jest tylko moja zasługa, tylko też zasługa całej drużyny, bo, bo gdzieś tam chłopacy też pomagają mi i na treningach, i na boisku, na meczach, gdzieś, dzięki gdzieś tam też nim to powołanie otrzymałem, także, także super, no i ale, ale tak jak wspominałem wcześniej, że teraz jeszcze mam robotę do wykonania, tutaj mam, mam dwa mecze, a potem chcę wygrać te dwa mecze i potem z chłodną głową jechać sobie na, na zgrupowanie kadry.